Elo widzowie.
Hejka widzowie. Dzisiaj nagrywamy takie...
Hejka widzowie, słuchajcie, dzisiaj mogę?
Odpowiadamy
Mogę powiedzieć? Mogę? Mogę? Dobra, zakładam, że mogę. Dzisiaj nagrywam tabliczki.
takie coś, że...
Tabliczki Julka wytłumaczy.
Takie, że na przykład ja biorę pytanie i tam na przykład twoje ulubione jedzenie, ale ja muszę napisać Oliwii i Oliwia musi napisać swoje i wtedy jak Oliwia napisze swoje i ja jej, to zobaczymy właśnie, czy dobrze napisałam. Tak, tym sposobem.
Tak. Zaraz, dobra, słuchajcie. Tą stroną piszemy.
Kto zaczyna?
W tą.
Papier, kamień.
Na tej stronie piszemy.
Dobra, papier, kamień, nożyce. Kto zaczyna?
I tak jak teraz, to na zmianę będzie.
Papier, papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. Ja pierwsza.
Dobra, Julka pierwsza, słuchajcie.
Ulubiona pora roku. O Jezu, jak bardzo chciałam, nie, jak bardzo nie chciałam tego trafić. No, 3, 4.
Z jednym trafiłaś, więc ci zaliczę. Bo z jednym, słuchajcie, trafiła, jest to lato i wiosna. Wiosna, bo mam urodziny. <laughs> To chyba każdy.
Ale jedno się odpowiada, jedno.
Nie no, można dwa. W sensie, no wiecie, no.
Dobra, teraz ty.
Jak piszesz, że weź to sobie zmyj.
Losuj. No ja sobie zmienię.
Dobra, losuję.
Jaj.
Wezmę, ja chcę z dołu. O ten. Wiem, że tego Julka nie otwierała, bo jest na samym dole.
Z dołu też brałam.
Ulu gra Roblox.
<laughs>
Słuchajcie.
Czyli ja piszę dwie.
To musiał trafić ktoś, kto nie będzie tego wiedział. Dobra, ale ja chyba wiem.
Gdzie?
3, 2, 1.
2, 1. Co napisałaś? Brookhaven MM2. No, dobrze.
Ale super. Ej, poczekaj, musimy liczyć punkty.
No ja mam jeden i ty masz jeden.
Dobra, stój. Jakiś byle jakiś zeszyt. I zapisuję. Julka
Jeden.
Oli.
Dobra. 1, 1.
1.
Po jednym punkcie mamy na razie.
Dobra.
Daj. Julka, możesz losować już.
Dobra. Siema. Tornado robimy.
Tornado, tornado.
Tornado. Dobra. Zobaczmy. Ulu smak loda.
To jest łatwe.
Jezus, Syzo napisałam.
Dobra, słuchajcie, ja już mam. Jezu.
Dobra, 3, 4.
Czekoladowy, ciasteczkowy napisałaś?
Tak.
Super, masz punkt. Zapisuję Julce punkt. Bo ja, słuchajcie, naprawdę...
Oliwia!
Nie.
Ja najbardziej lubię dubajską czekoladę.
Oliwia!
Co?
Ja będę liczył punkty wasze.
Dobra. Słuchajcie, naprawdę bardzo lubię ciasteczkowe. W ogóle ciasteczkowe chyba w Staropolskiej biorę częściej niż czekoladowe.
Wiem, bo...
A ja biorę starej Polski.
Dobra.
Mieszam, daj mi to zmazać albo mi ten.
Bo skaskowe lody.
Dobra.
Skaskowe lody.
O kurde.
Co? Co jest?
Ile subskrypcji na kanale mamy?
O, ja wiem!
Ja nie wiem dokładnej liczby, Julki, tak chyba wiem, poczekaj.
Wczoraj ci mówiłam.
3, 2, 1.
2, 1. Ile napisałaś?
Ale ty musisz moje napisać też.
No nie.
A nie, dobra.
Jezu, babo, co ty?
Ile?
3000.
84?
Tak, 3084.
Ty mi powiedziałaś ostatnio, że jakiś... Że...
Nie, powiedziałam 80.
O, kurde!
A ty co napisałaś?
Nie, bo ja to źle policzyłam, bo ty mi wczoraj mówiłaś, że jakieś 15 jeszcze i będziesz miała, i będziesz miała już 4000. To ja kurde napisałam 3045.
XD.
Nie dostaję punkta.
Dobra, dawaj to. Dobra, tu się jakieś ten... Wolisz to kabo, to co boca rodzina? A ja to ten dałam.
Tak, słuchaj.
Boca rodzina czy jedna osoba? Ja wiem.
Ty piszesz moje, nie?
No wiem. Sama się zastanawia.
Siema, no. Siema. Hello.
Nie. Okej. 3, 1.
2, 1. Jest! Zgadłam!
Jedna osoba X.
Osoba. Jaki X? To jest osy, O, B, A.
X. Aha, no to widać, że pisałaś na szybko.
Nie, E.
Mhm.
Pisałam po prostu.
No.
Dobra, dawaj punkta mi zapisuj.
To jest nie fair, Julka ma już 3 punkty, a ja mam 1.
To nie jest nie fair.
4, 2.
To jest nie fair.
4, 2.
Dobra, dawaj, bierz karteczkę.
Masz to. Jak ty znowu zgadniesz, to nie wiem.
Ale ty teraz musisz zgadnąć. Ty teraz musisz zgadnąć.
NRL.
Jezu, ona jest zgubiona.
Ulu firma kosmetyczna i do pielęgnacji
Co?
i do makijażu.
Weź coś innego, bo ja nie mam nic takiego.
Wie, ale ja to zostawię na razie, bo to wiesz, to może być na moje.
No dobra, to inne bierz.
To zostawię i po prostu wezmę inne. Wolisz grać na tablecie, czy wolisz grać na tablecie palcem, czy rysikiem? Ty odgadujesz, czy ja? Ja, nie?
Ty.
Dobra. Już.
No 3, 4.
Rysikiem?
Ja wolę rysikiem.
Ja nie wiem, kiedy ja cię ostatnio widziałam nie rysującą, tylko grającą z rysikiem, kurde.
No ja cały czas gram z rysikiem.
To pewnie dlatego jest cały czas rozładowany. Teraz tego nie przemyślałam, słuchajcie. To jest skandal po prostu.
Ale sobie piszesz punkt. Teraz. Nie, nie, nie piszesz nic.
Nie. Ci wpisałam.
Czemu mi? Za co mi?
XD. Ulupicie, o Boże!
Haha, nie wiesz.
Ale dwa tylko można.
No właśnie, no.
Przecież.
Nie, poczekaj, poczekaj. Ja napiszę kilka, nie wiem, chyba 4. I jak będzie jakiś z tych, to albo nie zapiszę, powiem. No.
Dobra, 3, 4.
Dawaj.
Lipton Arizona.
Lipton Arizona.
No, nie powiesz, że nie lubisz Liptona.
No nie powiem, że nie lubię, ale nie powiem za bardzo, że jest moim ulubionym.
A Arizona?
Ale nie wiem, poczekaj. Julka dosłownie jak zanim zapisała, spojrzała się tam, a tam tutaj stoi i karton Arizony, i butelka Liptona.
A jeszcze jak ty mi to pokazywałaś, ja takie a! Ja takie, no chociaż udawaj entuzjazm ty do mnie.
<laughs>
Ale Arizona?
No bo wiecie ile ta Arizona kosztowała? Ona jest naprawdę duża. Kosztowała dychę w Biedronce.
No dobra.
No to no zaliczę ci. Zaliczę, zaliczę. Niestety. Koszmar po prostu.
<laughs>
Psy czy koty?
Tu będziesz miała punkt.
Okay. Już.
3, 4, psy.
<laughs> Psy. Jezu, jak to zabrzmiało.
Of course, pieski. Co, psy?
<laughs> Nie pluj! Fuj! Julka na to napluła.
No bo tego się nie da zmazać, bo to już wyschło. Ja teraz biorę.
Teraz ty!
Co ty?
Ciekawe, czy zgadniesz, ciekawe, czy zgadniesz, ciekawe, czy zgadniesz.
Ile mam?
Labubu. No nie! Nie! Nie!
Ona się tu powiesiła te labubu, wszystkie je.
Nie!
I tu są dwa.
O, możemy odwołać to pytanie, bo to jest niesprawiedliwe.
Nie. No dobra, te można.
Nie, odwołujemy je. Dosłownie mam tu labubu, patrzcie. Jedno i drugie. Dosłownie, Jezu. Nie wierzę po prostu w siebie.
Dobra, tu co mamy? Kiedy mamy urodziny?
<laughs> A to ja, ty piszesz moje, nie?
No tak.
Dobra.
Dobra, i teraz to był 23 czy 21?
Poczekaj. Cicho. Cicho. Okej.
22. O Boże!
Ona nigdy nie pamięta, kiedy mam urodziny.
No, mi się zawsze myli 21, 22, 23.
Ona... <laughs>
Dobra, 3, 4.
Źle.
No! Wiedziałam, wiedziałam.
Powiedzieć ci?
Mhm.
20. 20 maj. Mam 20 maja urodziny.
Ale tu jest 20.
Nie udawaj, widziałam, nawet pokazywałaś. To się nawet nagrało, nagrało się. Ej, gdzie ty to zabrałaś?
Co?
To z kartkami. A to...
Czemu mnie nie widać?
Nie wiem, <laughs> bo się tam przesunęłaś.
No bo tam mi wygodnie.
Dobra. Losuję.
To losuj. Teraz ty musisz na moje, nie?
Poczekaj.
No mi się nie zalicza, bo nie wiedziałam.
Ale poczekaj, poczekaj. Coś mi tu nie pasuje.
Co?
Dobra, nieważne już. Już nieważne. Dobra, co tu jest? Co to?
Ty musisz na moje odpowiedzieć.
To jest to z firmą.
Z firmą.
No. Idol, idolka.
No to jest za proste. Nie.
Jezu, ktoś jeszcze tu jest? Czy ktoś jeszcze jest jej idolem? Dobra, wpisz. 3.
Nie.
To ty nie wiesz, kto jest twoim idolem?
A dobra, już wiem, kogo wpiszę. Dobra, 3, 4.
Milo i Maja i...
Ty.
Kogo ty zapisałaś?
Ciebie.
Serio?
Aż ci plakat spadł!
Jezu, aż plakat mi spadł! Nawet Julia Żugaj w to nie uwierzyła.
A ty nie jesteś moją fanką?
Jestem, ale nie w takim znaczeniu, tylko w takim innym.
Czyli nie lubisz mojego kanału?
<laughs> Lubię! Ej. A strzelił, a ten, a dobrze mam? Zaliczasz mi?
Mhm.
Bo Milo i Maja.
W końcu punkt jakiś.
I dałaś sobie to za te psy?
Ja przegram. Nie, nie dałam, to muszę dać.
O, się nie ściera.
To się umyje.
Ja robię na drugiej stronie.
Dobra, te... Ej. Proszę, żeby to była ta firma. Jej!
Co ty robisz?
O Jezu, co ja...
Już.
Poczekaj, jeszcze nie pokazuj.
16 minut to już trwa.
Czekaj.
Dobra, szybciej!
Bo już napisałam już kosmetyków, ale nie napisałam jeszcze pielęgnacji.
To pielęgnacji nie musi być. Nie musi być pielęgnacji.
Cicho, ty się zastanawiałeś pół godziny, to ja też mogę.
Jakie pół godziny? Nawet pół godziny ten filmik nie trwa.
Dobra, niech będzie. Dobra, 3, 2, 1.
Dwa pytania. 4.
Co ty napisałaś?
Znaki zapytania.
Że nie wiesz, to ci nie zaliczam.
No nie.
Esence to jest takie... To jest to, gdzie są te takie błyszczyki.
Dobra, nie musisz pokazywać. Umyję się.
Mogłam w sumie napisać jeszcze Bell. To takie kosmetyki z Jezus!
No sama!
No to weź ten pisak!
Teraz ty bierzesz!
Czemu ty to otworzyłaś?
Ty to otworzyłaś!
Nie otworzyłam tego!
Ja też nie.
No pewnie, Wiktor.
Dobra, teraz ty bierzesz.
A ty to tu włożyłaś?
Ostatnie dwa pytania. Co włożyłam, Jezu?
A nie, dobra, to ja to wezmę. Ulubiona słodka i słona przekąska. Teraz zróbmy tak, że obie musimy napisać i swoje, i że...
Nie, nie, bo na tym nie polega ten odcinek.
Nie, nie, bo na tym nie polega ten odcinek. Niech ci będzie.
A lody się liczą w słodkich?
Nie. Poczekaj, a poczekaj. A, bo ja muszę napisać.
Moje musisz napisać.
Wiem.
Może ci zaliczę.
Nie, strzeliłam na takie klasyki.
Dobra, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Popcorn i cukierki.
Powiedz, ale słona i słodka.
No przecież jest słone, popcorn jest słony i słodkie cukierki.
Słuchajcie,
Ja kocham popcorn.
jakby...
Jakby co?
Jak często jesz popcorn?
Bardzo.
Czyli...
Czyli, no nie wiem, co tydzień.
No to słuchajcie, proszę was, proszę was.
Dobra, bierz to.
Ja swoje ulubione przekąski jem prawie codziennie, kurde, w sumie chyba.
Nie, ja wiem. Ulu kolor! Ostatnie pytanie, Ulu kolor. Ja to
No to to jest podchwytliwe mega. Ty musisz napisać moje, nie?
wiem. Już.
Poczekaj. No czemu ty im już pokazujesz?
Bo tak, bo i tak się nawet z tego nie rozczytają.
No to widzisz? O, wiem.
Bum, bam, bum, bam.
Dobra, już. No.
No.
Czytaj swoje.
Czarny, fioletowy, biały, różowy.
No, mogę ci zaliczyć, ale ja chcę swoje jeszcze przydać. Różowy, biały, czarny, kremowy i ciemny niebieski.
Fioletowy nie?
Nie, nie fioletowy.
Prawie wszystkie zgadłam. 3 zgadłam na 5 chyba.
No. Dobra, słuchajcie, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku i uwaga, kto wygrał?
Tyle w tym odcinku. Wygrał.
Wygrała...
Remis!
Cicho, cicho! Badum, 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 du, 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 du.
Nie, ja! Bo patrz, raz, dwa, trzy.
Julka wygrała, słuchajcie, bro.
I co wygrałam?
Nic nie wygrałaś.
No serio. Ja bym ci coś dała.
Wygrałaś to.
Nie! <laughs> Słuchajcie, kończymy odcinek.
Obiad!
Bye!